Już? Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej stanowi władzę sądowniczą Unii Europejskiej i czuwa we współpracy z sądami państw członkowskich nad jednolitym stosowaniem i jednolitą wykładnią prawa Unii. Jest autonomiczny i zależny zarówno od państw członkowskich, jak i pozostałych instytucji oraz organów unijnych. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej ma siedzibę w Luksemburgu i obejmuje trzy organy sądowe: Trybunał Sprawiedliwości, Sąd i Sąd do Spraw Służby Publicznej. Trybunał Sprawiedliwości czuwa nad poszanowaniem prawa Unii poprzez orzekanie w przedmiocie różnego rodzaju skarg, a także odesłań prejudycjalnych oraz odwołań od orzeczeń sądu pierwszej instancji. W skład Trybunału Sprawiedliwości wchodzi dwudziestu siedmiu sędziów powoływanych za wspólną zgodą rządów państw członkowskich na odnawialną sześcioletnią kadencję.
Stosowana w Trybunale, w Trybunale Sprawiedliwości procedura składa się z dwóch części, pisemnej i ustnej. Oryginał każdego pisma procesowego podpisuje pełnomocnik albo adwokat lub radca prawny strony. Pismo procesowe wraz ze wszystkimi powołanymi w nim załącznikami wnosi się razem z pięcioma odpisami przeznaczonymi dla Trybunału i dodatkowym odpisem dla każdej z pozostałych stron postępowania. Odpisy uwierzytelnia strona nieskładająca. Instytucje przedkładają dodatkowo w terminie określonym przez Trybunał przekłady wszystkich pism procesowych na inne języki. Pisma procesowe są opatrzone datą. Przy obliczaniu terminów procesowych uwzględnia się wyłącznie datę wpływu danego pisma do sekretariatu Trybunału. Do każdego pisma procesowego załącza się zbiór dokumentów powołanych w tym piśmie oraz ich spis. Skarga określona powinna zawierać nazwisko albo nazwę oraz miejsce zamieszkania albo siedzibę skarżącego, oznaczenie strony, przeciwko której wnoszona jest skarga, przedmiot sporu oraz zwięzłe przedstawienie powołanych zarzutów, żądania skarżącego oraz w stosownym przypadku wnioski dowodowe. Dla celów postępowania skarga powinna wskazywać adres do doręczeń w miejscu, w którym ma siedzibę Trybunał oraz nazwisko osoby, która została upoważniona i która wyraziła zgodę na odbieranie doręczanych pism. Jeżeli skarżącym jest osoba prawna, prawa prywatnego, do skargi dołącza się statut lub aktualny wyciąg z rejestru przedsiębiorstw albo aktualny wyciąg z rejestru stowarzyszeń albo inny dowód posiadania, posiadania osobowości prawnej, dowód, iż pełnomocnictwo udzielone adwokatowi lub radcy prawnemu zostało udzielone przez osobę do tego uprawnioną. W terminie miesiąca od doręczenia skargi pozwany przedstawia odpowiedź na skargę zawierającą nazwisko albo nazwę oraz miejsce zamieszkania albo siedzibę pozwanego, uzasadnienie faktyczne i prawne, żądania pozwanego, wskazanie środków dowodowych. Skarga i odpowiedź na skargę mogą zostać Repliką skarżącego oraz dupliką pozwanego. Terminy do wnoszenia tych pism procesowych ustala prezes. Materiały przekazuje sekretarz w trybie i w terminie określonym w regulaminie. Postępowanie przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości. Procedura ustna obejmuje odczytywanie sprawozdania przedłożonego przez sędziego pełniącego rolę sprawozdawcy, wysłuchanie przez Trybunał Sprawiedliwości pełnomocników, doradców i adwokatów lub radców prawnych oraz wniosków Rzecznika Generalnego, jak również w miarę możliwości przesłuchanie świadków i wysłuchanie opinii biegłych.
Zarys sprawy. Dyrektywa określa, iż dostawa towarów i świadczenie usług podlegające opodatkowaniu podatkiem V A T są co do zasady opodatkowane według stawki podstawowej. Natomiast państwa członkowskie mogą stosować obniżoną stawkę podatku V A T w odniesieniu do towarów i usług wymienionych w załączniku trzecim do wyżej wymienionej dyrektywy. Ubranka i obuwie dziecięce nie są objęte tym załącznikiem. Ustawa z dnia jedenastego marca dwa tysiące dziesiątego czwartego roku o podatku od towarów i usług. Przewidywana jednak, przewidywała jednak stosowanie stawki obniżonej do dostawy, importu oraz wewnątrzwspólnotowego nabycia odzieży i dodatków odzieżowych dla niemowląt oraz obuwia dziecięcego. W związku z czym Komisja Europejska skierowała do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej sprawę przeciwko Polsce o naruszenie przepisów prawa wspólnotowego. W trakcie toczącego się postępowania Polska prezentowała stanowisko, zgodnie z którym stosowanie obniżonej stawki V A T do przedmiotowych towarów ma prorodzinny charakter oraz wpisuje się w cele strategii lizbońskiej. W wyroku z dnia dwudziestego ósmego października dwa tysiące siedemdziesiątego roku w sprawie C czterdzieści dziewięć łamane przez zero dziewięć Komisja Europejska przeciwko Rzeczypospolitej Polskiej Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznał jednak, że Polska naruszyła przepis artykułu dziewięćdziesiątego ósmego dyrektywy z dwa tysiące szóstego roku łamane przez sto dwanaście łamane przez W E w związku z jej załącznikiem trzecim, stosując obniżoną stawkę V A T na odzież i dodatki odzieżowe dla niemowląt oraz obuwie dziecięce.
Proszę wstać, sąd idzie.
Otwieram rozprawę przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości. W dniu dzisiejszym zostanie rozpoznana sprawa Komisja Wspólnot Europejskich wnosi w skardze do Trybunału o stwierdzenie, że stosując obniżoną stawkę podatku od wartości dodanej, zwanej dalej podatkiem V A T w wysokości siedmiu procent w stosunku do dostaw, importu i wewnątrzwspólnotowego nabycia odzieży i dodatków odzieżowych dla niemowląt oraz obuwia dziecięcego, Rzeczpospolita Polska uchybiła zobowiązaniom ciążącym na niej na podstawie przepisów artykułu dziewięćdziesiąt osiem Dyrektywy Rady dwa tysiące sześć łamane przez sto dwanaście łamane przez W E z dnia dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące szóstego roku w sprawie wspólnego systemu podatku od wartości dodanej w związku z jej załącznikiem w punkcie trzecim. Na rozprawę stawili się strona pozwana, państwo członkowskie, reprezentowane przez radców prawnych pana Macieja Alberskiego
Obecny.
oraz pana radcę Bartosza Kondeję.
Obecny.
Obecna jest również strona skarżąca, czyli Komisja Europejska, reprezentowana przez radców pana Amadeusza Jędrzejewskiego
Obecny.
oraz pana radcę Przemysława Przydackiego.
Obecny.
Zatem otwieram przewód sądowy, głosu udzielam sędziemu sprawozdawcy.